Jesteśmy w Szpitalu Powiatu Bytowskiego, gdzie w dniu dzisiejszym odbywa się pierwsza część szkolenia dla pielęgniarek z kaniulacji żył głębokich pod kontrolą U S G. Zaprowadzę Państwa teraz do sali, gdzie odbywa się takie szkolenie. Dzień pierwszy szkolenia z kaniulacji żył głębokich. Personel, który uczestniczy w szkoleniu, um, uczy się obsługi tych portów oraz pielęgnacji, tak aby y, ułatwić życie sobie i pacjentowi.
Jesteśmy w pierwszym dniu szkolenia z dostępów naczyniowych, to znaczy z pielęgnacji, jako rozłożone to szkolenie zostało na dwie, na dwie tury. Mamy panie z oddziałów intensywnej terapii, z oddziału internistycznego, z oddziału chirurgicznego, również panią z otwartej opieki zdrowotnej, panie z izby przyjęć, czyli tam osoby, które mogą doświadczyć pacjenta z różnym dostępem naczyniowym, również pacjenta, którego trzeba będzie zaopatrzyć w różny dostęp naczyniowy lub też współuczestniczyć w zaopatrzeniu takiego pacjenta. Dzisiejsze ćwiczenia polegają na tym, żeby teoretycznie najpierw przestudiować materiał z pytaniami od pań, czyli takimi pytaniami do nas na twarz, również z naszej strony na twarz dla, dla personelu. Czym panie dysponują, co posiadają u siebie w jednostce, czego mogą potrzebować po naszych wykładach, z czym możemy wyjść naprzeciw, po to, żeby usprawnić tą pracę przy pacjencie, bezpieczeństwo pacjenta. Mały szpital, ale z wielorakimi problemami i z pacjentami oczywiście, tak jak to w terenie, którzy mogą się trafić z różnym dostępem, powtarzam, naczyniowym, więc chcemy wyjść naprzeciw zapotrzebowaniu rynku, zapotrzebowaniu dla pacjentów, pokazać wszystkie możliwości, jakie przerobiłyśmy, jakich mamy dostęp i podzielić się z tą wiedzą po prostu wśród koleżanek, które są praktykami tak jak my.
Jestem uczestniczką kursu pielęgnacja dostępu naczyniowego. Bardzo dużo się dzisiaj nauczyłam, bardzo dużo jakby poszerzyłam swoją dotychczasową wiedzę. Jestem bardzo zadowolona z pań, które tutaj, że tak powiem, prowadziły ten kurs. Bardzo przyjemnie, wiedza rzeczywiście bardzo mi pomoże w mojej przyszłej pracy.
I y, cieszę się, że mogłam uczestniczyć w tym kursie. Dziękuję.
Jestem pielęgniarką, nazywam się Maria Budnik-Szymoniuk, w zawodzie od prawie czterdziestu lat, specjalista w dziedzinie pielęgniarstwa epidemiologicznego i opieki paliatywnej. I cóż więcej, od dwudziestu lat zajmuję się dostępami naczyniowymi i szeroko pojętą, pojętym bezpieczeństwem infuzji. Przez ten czas udało mi się przeprowadzić już myślę, że jak nie w setki, to więcej niż w setki pakowanych szkoleń dotyczących właśnie tej tematyki, a również trochę popublikować. Na co dzień pracuję w Collegium Medicum w Bydgoszczy. Jesteśmy w Bytowie, czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Bardzo ważny dzień, myślę, nie tylko dla prowadzących, ale przede wszystkim dla uczestników szkolenia, którzy na dzień dzisiejszy uczyli się pielęgnacji dostępów naczyniowych wszystkich, od obwodowego krótkoterminowego przez średnioterminowe aż do długoterminowych dostępów naczyniowych. Jest to wstęp do sobotniego szkolenia, podczas którego będziemy kaniulować naczynia żylne pod kontrolą U S G. Myślę, że bardzo ważna tematyka, bardzo popularna w tej chwili, ale ja wolałabym, żeby zamiast popularności była dokładność i bardzo proceduralne działanie, bo to bezpieczeństwo zarówno dla pacjentów, jak i dla pracowników, dla pracodawców, no i generalnie rzecz biorąc dobrze wszystkim nam zrobi, jeżeli będziemy umieli bez żadnego problemu, bez wahań, w sposób wyćwiczony, w sposób prawidłowy wykonywali poszczególne elementy procedur, pamiętając o krytycznych punktach kontroli. Rzadko się o tym w pielęgniarstwie pamięta. Są to elementy proceduralne, gdzie jeżeli cokolwiek zepsujemy, nic już z tej procedury nie będzie. Na jakimkolwiek etapie, czy to będzie na początku, na etapie higieny rąk, czy na etapie oklejania dostępu naczyniowego opatrunkiem, nie ma to żadnego znaczenia. Procedura i tak musi zostać powtórzona. Zatem niezwykle istotne jest nie tylko wytworzenie dostępu naczyniowego, bo tak o tej procedurze, procedurze powinniśmy mówić, ale również poprawne jego użytkowanie, pielęgnacja. Myślę, że to na chwilę obecną na tyle. Bardzo dziękuję uczestnikom naszego dzisiejszego szkolenia, uczestniczkom właściwie, które dotrwały do teraz i które mm, ćwiczyły chętnie, zadawały mnóstwo pytań i myślę, że tak samo aktywnie będzie w nadchodzącą sobotę. Bardzo dziękuję.
Kończymy dzień pierwszy szkolenia, szczęśliwi, zadowoleni, pełni wiedzy i z niecierpliwością czekamy na dzień drugi.
W dniu dzisiejszym zaczynamy drugi dzień szkolenia zakładania dostępów naczyniowych pod kontrolą U S G dla pielęgniarek. Będziemy ćwiczyć to na fantomach, no i oczywiście wykorzystamy też to w praktyce. Mamy pacjenta, u którego spróbujemy założyć taki dostęp.
Jestem jedną z kilku uczestniczek kursu kaniulacja żył pod kontrolą U S G. W dniu dzisiejszym uczestniczymy w zajęciach teoretycznych początkowo, teraz już praktycznych, co widać za moimi plecami. Są to fantastyczne zajęcia, panie z niesamowitą cierpliwością, wiedzą przede wszystkim, którą starają się nam przekazać, co jest nam bardzo potrzebne. Mamy nadzieję, że jesteśmy dobrymi uczennicami. Chciałabym też w imieniu własnym i koleżanek podziękować izbom i naszej pani naczelnej za zorganizowanie kursu i za to, że mogłyśmy w nim uczestniczyć.
Prowadzę dzisiaj zajęcia z implantacji midline'ów, czyli cewników pośrednich, które wykonujemy, którą wykonujemy pod kontrolą U S G. Jest to temat nowy dla pielęgniarek, natomiast bardzo potrzebny w chwili obecnej. Podnoszą swoje kompetencje, pomagają pacjentom, no i rozwijają się przede wszystkim. Spotkały się dzisiaj panie z oddziału chirurgii i z oddziału intensywnej terapii i ćwiczymy, poznajemy, uczę ich obsługi użytkowania U S G i wykorzystania tego U S G do wprowadzenia cewnika pośredniego. Taki cewnik służy pacjentom przez kilka tygodni w trakcie terapii dożylnej, dzięki czemu unika on wielokrotnych nakłuć, czyli podnosząc kompetencje, pielęgniarka jednocześnie podnosi poziom opieki nad pacjentem.
Kończymy właśnie drugi dzień szkoleń, które realizowaliśmy na terenie Szpitala Powiatu Bytowskiego. Pierwszy dzień to było szkolenie dotyczące pielęgnacji i utrzymania dostępu naczyniowego. Drugi dzień to szkolenie dotyczące kaniulacji żył obwodowych pod kontrolą U S G. Oba szkolenia mają na celu poprawę jakości opieki nad pacjentem, zapewnienie im większego komfortu życia oraz wykorzystania w pełni umiejętności i kwalifikacji pielęgniarek. Serdecznie dziękujemy zarządowi szpitala za to, że szpitale, szpital sfinansował oba szkolenia. Pielęgniarkom, koleżankom, które w tym szkoleniu brały udział, dziękujemy za aktywność i za chęć pogłębienia swojej wiedzy oraz czterem wybranym koleżankom odwagi, chęci wdrożenia nowych procedur w szpitalu. Szpital Powiatu Bytowskiego inwestuje w pielęgniarki, Szpital Powiatu Bytowskiego nie boi się zmiany, Szpital Powiatu Bytowskiego te zmiany wprowadza.
Kształcenie podyplomowe pielęgniarek i położnych, które realizuje Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych w Słupsku, ma na celu oczywiście podniesienie kwalifikacji pielęgniarek i położnych, ale przede wszystkim ma być to kształcenie, które będzie realizowane potem w praktyce. Umiejętności, wiedza zdobyte w ramach tych szkoleń ma przełożyć się na poprawę jakości życia i funkcjonowania naszych pacjentów. To dla nich realizowane są te kursy, to dla nich pielęgniarki poświęcają swój czas, to dla nich Szpital Powiatu Bytowskiego pozyskuje środki, aby jakość opieki i jakość pielęgnacji była jak najwyższa. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnie szkolenie i nie ostatnie wdrożenie nowych procedur na terenie Szpitala Powiatu Bytowskiego.
Właśnie zakończyliśmy szkolenie w Szpitalu Powiatu Bytowskiego dla pielęgniarek z zakładania dostępów naczyniowych pod kontrolą U S G. Jesteśmy bardzo zadowolone z możliwości skorzystania z tego szkolenia, ponieważ będzie to bardzo po-, potrzebne dla naszych pacjentów i dla personelu, który ma problemy z założeniem wkłucia. Chciałabym bardzo podziękować za możliwość zorganizowania tego szkolenia Izbie Okręgowej Pielęgniarek i Położnych w Słupsku oraz wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że to szkolenie u nas w Bytowie w Szpitalu Powiatu Bytowskiego się odbyło.